Serwus, ja jestem nairod007, my i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Batman Arkham Asylum. No i słuchajcie, w poprzednim odcinku zaczęła się zabawa ze Scarecrowem. Tutaj widzieliśmy straszną scenę niestety. No i w dzisiejszym odcinku zamierzam tutaj troszeczkę też się z tym całym Scarecrowem pobawić i pomyśleć, na jakiej zasadzie to będzie wszystko wyglądało. Dobra, a więc wydaje mi się, że jedyne miejsce, w którym będziemy mogli iść, to jest... Zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy. Ale póki co, to mogę wam jeszcze poinformować, że ten materiał nagrywam również, tak samo jak poprzedni, jeszcze poprzedniejszy XD, od razu po poprzednim. No ale niestety już za pół godziny będę musiał się zbierać do szkoły, więc no tak, bo dzisiaj jest czwartek, kiedy to nagrywam i nagrywam na 10, idę dzisiaj do szkoły, więc po prostu mam taki trochę tutaj łatwiej. No ale w każdym razie dalsza część odcinka będzie nagrana osobno. Zobaczmy też, tutaj nigdzie nie można wejść, na przykład tutaj. Tutaj też chyba jest zamknięte, nie? Tutaj door locked, a więc możemy sobie w spokoju to zdetonować i zobaczyć, co znajdziemy za tym. Muszę się schylić, bo inaczej tędy nie przejdę, z tego co widzę. Czy tutaj mam palec się nam coś cokolwiek powie? Raczej nie, raczej na razie nie powie nam nic ciekawego. Tryb detektywa również nic ciekawego nie ma nam do opowiedzenia w tym temacie, więc let's go on.
Please help me, Batman!
Co? Komisarz Gordon? Tak? Serio? Seriously? XD. Dobra, wiecie co? Wydaje mi się, że to są tylko jakieś halucynacje tego Scarecrowa całego. I że komisarza Gordona wcale tam nie... Co? Patrzcie na te oczy! Dobra, to słuchajcie, ewidentnie Scarecrow nas omamił, to już jest pewne. Znaczy, to chyba jest najpotężniejszy przeciwnik Batmana, <laughs> kurczę pieczone. Żeby taki scarecrow był, to rzeczywiście. O, tutaj spokojnie. Komisarzu! Lecę się na pomoc, przecież wiem, że to mi się nie uda, ale lecę. No.
I'm sorry, Jim.
Wątpię, żeby to była prawda, że komisarz Gordon został zabity.
Barbara, I'm sorry. I was too late.
No ewidentnie jakieś halucynacje nas tutaj wprowadzają, nawet ekran jest bokiem. Oczy się mi świecą, więc to są jakieś halucynacje 100%.
Barbara, are you there?
Widzieliście to tam? Jezus, karaluchy, dobra, wiecie co? Le, chyba ich rozdeptuję. Niezbyt mi się to podoba. Nie lubię karaluchów. Le. Nie lubię karaluchów, szczególnie po tym, jak obejrzałem taki pewien film. Właściwie część filmu. Mianowicie Oblazą ciebie całego i była to część z jednego z dwóch creepshowów. Na podstawie Kinga. Jak coś, to polecam obejrzeć. Polecam ogarnąć, come on. No siema! Głosy me. Te oczy są coraz czerwieńsze, mi się tak przynajmniej wydaje. Jeżeli tu się da wejść, to byłoby fajnie. Nie, to halucynacje 100%, nie? Get out of here. Dobra, posłuchajmy może tego głosu. Aha. To fajnie stąd wyszliśmy, co? Nie lubię halucynacji. Open the body bag.
Father? You should have stood up to him, son.
Okej. Ja się już boję.
Mom?
Help us, Bruce. Don't let us die.
O, F, U, C, K. No i to pewnie będę ja albo coś w tym stylu. Nie wiem, zobaczymy zaraz. A uwaga. A nie, to Scarecrow. No spoko. Aha. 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 XD. No, oczy mi się zrobiły normalne. Co lepiej tam nie spadać, bo to pewnie będzie oznaczało śmierć. Coś tu mamy? Chyba nie. Dobra, musimy lecieć dalej w takim razie. Tam jest nasz znak Batmana. Tutaj mamy nawet tą... Nie wiem, Bat Signal to się nazywało chyba. O-o! O-o!
Poor little bat, you're in my world now.
Wiecie co, to <laughs> halucynacje tego Scarecrowa są zbyt potężne. Ale coś... Aha, teraz takie jakby nie w 2D, bo w 3D. To ostrym 3D, ale takim... Aha, czy takie, że takie mamy ograniczoną wolę trochę. Możliwość ruchu.
Stay still. This won't hurt.
O-o! Dobra, ludzie, to ja już chyba rozumiem. Ja mam tutaj tędy iść. Ale nie mogę pozwolić, żeby ona jakby na mnie popatrzył, bo wtedy przegram. Też musimy się skryć za tym.
You're in my realm now. Everything is as real as I choose it to be.
Teraz za tym poczekajmy. Niech teraz tylko tutaj przeleci wzrokiem. Tutaj się skryjmy znowu. Ale lata ten Scarecrow tym. Teraz znowu się skryjmy za tymi dziwnymi, otwierającymi się czymś. To będziemy pewnie musieli teraz zniszczyć. Czekaj!
What are you doing, little bat?
Nie patrz na mnie! Mnie tu nie ma! Mnie tu nie ma, mówię! Co się gapisz? Przepraszam, przyjacielu, do względu się, Karolu. No to będzie cały czas? Dobra, więc... Nie patrz na mnie, mnie tu nie ma! Dobra, już? Uspokoiłeś się? Mam nadzieję. Ojcz!
Look around you. These are the broken fragments of your mind.
Aha. Chcę to użyć. Czemu tego nie mogę użyć? Ja cały czas klikam use, spację w sensie. Co jakiś czas się zmienia w Scarecrowa.
What was that?
Aha. Dobra, i rozumiem, że rozwaliłem go bat sygnałem. Dobra, udało się. Przynajmniej na razie w jedną halucynację ze Scarecrowem przetrwać. Tam kolejną windę, do której musimy dotrzeć.
Can you hear me? Bruce, what's going on?
Oracle, I'm okay.
What happened? I lost contact. Are you sure you're all right? Have you found my dad?
I'm fine. Had a little run-in with Scarecrow, slowed me down. I'll get back to you in a bit.
Dobra, czyli w każdym razie była halucynacja ze Scarecrowem. Tutaj nic, co aktualnie widzieliśmy, nie było prawdą. Aczkolwiek są tu dziwne strzałki. No i ja chyba będę póki co kończył. Tak, więc dojdźmy tu szybciutko.
It wasn't Gordon. Crane's gas must have affected me more than I thought.